Wiem, to muszę to nagrać, bo tu jest ciekawa sprawa się wydarzyła dzisiaj. Dzisiaj w nocy to się stało. Jak ten hotelik mój, ten hotelik, co jest obok, sąsiadujący mój, tak wygląda dzisiaj. Jest zalany, ale to nie zalany przez deszcz. Nie zalany przez deszcz, tylko e, z tamy spuszczają wodę co jakiś czas. Nie wiem, nie wiem o co tam chodzi, ale w każdym razie oni wczoraj, oni wczoraj, e, ten, oni wczoraj mówili, że, e, że będą spuszczali i że poziom rzeki się podniesie o dwa metry. I dwa metry, jeśli się poziom podnosi że, e, rzeki, to tutaj, a ten hotelik jest, no nie wiem, może on jest pół, półtora metra, półtora metra nad poziomem morza, nad poziomem rzeki i dlatego tak się stało. Zaraz pokażę z, z tej strony. Mu, y, u mnie w hoteliku jest ok, bo jest wysoko, jest nas, nasypane około półtora metra ziemi, także tu jest wszystko ok, nie? A tutaj jest wszystko zalane. Także te, e, customerzy siedzą w domkach. Customerzy siedzą w domkach. Czekają. Czekają, ma być, nie wiem, to trwa gdzieś, nie wiem, około, około dwóch godzin. Około dwóch godzin i ta woda, ta woda będzie schodzić. A teraz już jest, ale kobitki pracują tu normalnie. <laughs> Normalnie pracują, chodzą, y, chodzą do kuchni. Tam zalane wszystko. Kobitki z uśmiechem na twarzy, w ogóle się nie przejmują. Nogawki tylko podwinięte i, i chodzą tu wszędzie. Także spokojnie sobie radzą. Nic, nic się złego nie dzieje.
Teraz pójdziemy do mnie, zobaczymy, jak u mnie jest. No, u mnie jest w porządku, no bo tutaj jest podniesione, tu jest, tu jest około półtora metra, półtora metra wyżej, e, półtora metra wyżej od, od poziomu, od poziomu rzeki. Zobaczymy, jak, jak na przystani. O, przystań zalało troszkę. Przystań troszkę zalało, widać. Ale jest tutaj akces. O, teraz by było, żeby taki poziom był, żeby taki poziom był, to by było idealnie dla kajaków. I cały czas woda płynie tutaj w tą stronę, to czyli cały czas jest przypływ, czyli cały czas z tej tamy, cały czas z tej tamy e, e, woda jest wpuszczana, cały czas leci. No ale nic, u mnie jest ok. Ale tam też jest ok, bo te kobitki oni się w ogóle tam nie przejmują za bardzo. Kastamerzy siedzą, kastamerzy siedzą uwięzieni w tych domkach. Europejczycy są pewnie załamani, dla nich to jest tragedia. A te kobitki khmerskie spokojnie, za dwie godziny, za dwie godziny będzie ten odpływ. A, jest mój koteczek, jest mój kikuś, siedzi. Kikulek, kikuś maluni mój, jest koteczek, tak, jest moje kikunki. No, te kobitki się nie przejmują.
Spodenki za, spodenki zakasane i pracują. Jedna grilla pali, będą rybki teraz smażyć. Musieli motory zabrać stamtąd, u mnie te motory postawić. Agregat. A ja ten. A ja czyszczę, czyszczę bambusy do lakierowania. Będę z tych, z tych bambusików będę robił ten e, łóżka. Takie, takie toporne łóżka bambusowe, nie takie śliczne, wygłaskane, tylko takie toporne bambusowe, bo, bo w tych domkach jest tylko jedno łóżko, a materace, materace, materace są na ziemi, także lepiej jak będzie podwyższony ten dla customerów. Nie każdemu customerowi to pasuje.